Witam Państwa po dłuższej nieobecności. Mateusz Skulski, zapraszam na Obserwator. A oto skrót najważniejszych informacji dzisiejszego wydania. Bloki zamiast autobusów na obecnym placu manewrowym P K S u to możliwe. Słupscy radni przyjęli zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego w tej części miasta. Bezpłatna pomoc prawna i obywatelska działa w Słupsku. W Centrum Organizacji Pozarządowych, w Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim i Zespole Szkół Elektryk prawnicy udzielają bezpłatnego wsparcia. Nie jeden jak przez wielu ostatnich lat, ale półtora procenta ze swojego podatku można przekazać w tym roku na rzecz organizacji pożytku publicznego. W Słupsku takich organizacji jest trzydzieści dziewięć. Na terenie obecnego placu manewrowego P K S u będą mogły powstać budynki mieszkalne. Starostwo powiatowe, współwłaściciel regionalnego przewoźnika, wystąpił do miasta o zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, a radni się na to zgodzili.
Przystąpienie do opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Mickiewicza B to ważna decyzja, bo oznacza, że miasto i starostwo są na dobrej drodze, by porozumieć się w kwestii korzystania z węzła transportowego. Jeszcze kilka miesięcy temu władze P K S u zapowiadały, że nie są zainteresowane korzystaniem z budowanego przez miasto węzła transportowego oraz że planują pozostać na terenie między ulicami Kołłątaja i Wileńskiej, gdzie mieszczą się budynki administracji i plac manewrowy z peronami i miejscami postojowymi dla autobusów. W ubiegłym roku zaczął się nawet remont dworca. Teraz po uzgodnieniu z miastem starostwo, które jest współwłaścicielem P K S u, wystąpiło o zapis w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego obejmującego teren dworca funkcji mieszkaniowej. Dotychczas były tam zapisane tylko funkcje usługowa oraz parkingowa. Jak tłumaczyła na sesji prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka, przedstawiciele miasta i starostwa rozmawiają o zagospodarowaniu miejsca przy węźle transportowym. Miasto, gdy tylko kolej przeniesie swoje tory odstawcze, zagospodaruje teren przy węźle transportowym tak, by mogło wydzierżawić go przewoźnikowi regionalnemu na parking dla autobusów. Z kolei władze powiatu deklarują, że P K S będzie korzystał z węzła transportowego i choć nie ma jeszcze planów co do przyszłości placu manewrowego, wiadomo, że administracja autobusowej spółki pozostanie tam, gdzie obecnie, czyli na terenie dworca autobusowego.
Pierwsze miesiące roku to czas składania zeznań podatkowych. Rozliczając się z fiskusem, możemy przekazać półtora procenta podatku wybranej organizacji pozarządowej. W Słupsku takich stowarzyszeń i fundacji działa kilkadziesiąt.
Po zmianach związanych z wprowadzeniem Polskiego Ładu w tym roku podatnicy mogą w rozliczeniu podatkowym wskazać, do jakiej organizacji pożytku publicznego ma trafić nie jeden, jak przez wiele ostatnich lat, ale półtora procenta naszego podatku. Działające w Słupsku organizacje pozarządowe prowadzą bardzo szeroką działalność. Zajmują się zarówno osobami starszymi i z niepełnosprawnościami, dziećmi, bezdomnymi zwierzętami, pomocą psychologiczną, wsparciem po wyjściu z chorób, pomocą prawną, pomocą osobom ubogim. Są również stowarzyszenia i fundacje działające na rzecz większych lub mniejszych społeczności. Według stanu na koniec listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Słupsku działa trzydzieści dziewięć fundacji, stowarzyszeń, towarzystw i klubów, które mają status organizacji pożytku publicznego, co oznacza, że można na nie przeznaczyć półtora procenta naszego podatku. Szczegółowy wykaz organizacji oraz ich numerów K R S, które należy wpisać w zeznaniu podatkowym, chcąc przekazać datek, znajdują się na stronie internetowej Centrum Inicjatyw Obywatelskich C I O Słupsk kropka p l. I choć odpis pojedynczego podatnika to często tylko kilkanaście lub kilkadziesiąt złotych, przy dużej skali pomocy niewielkie kwoty składają się w bardzo duże sumy. Od lat najwięcej pieniędzy z odpisu podatkowego trafia do Towarzystwa Opieki Paliatywnej imienia Janiny Różyckiej, które prowadzi w Słupsku Hospicjum Miłosierdzia Bożego. Tylko z jednego procenta za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok do hospicjum trafiła w ubiegłym roku rekordowa kwota niemal sześciuset dwudziestu tysięcy złotych. Pity w Urzędzie Skarbowym podatnicy muszą złożyć do końca kwietnia.
Mieszkańcy Słupska mogą skorzystać z bezpłatnej pomocy prawnej i obywatelskiej. Specjaliści przyjmują zainteresowanych w trzech miejscach. Aby skorzystać z ich pomocy, wystarczy się umówić.
Nieodpłatna pomoc udzielana jest głównie w siedzibie Słupskiego Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy Niedziałkowskiego sześć. Tam prawnicy dyżurują od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do trzynastej oraz od czternastej do osiemnastej. W poniedziałki i piątki w godzinach od dziewiątej do trzynastej adwokaci oraz radcy prawni przyjmują bezpłatnie interesantów w Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim przy ulicy Jana Pawła drugiego jeden. Natomiast we wtorki i w czwartki w godzinach od czternastej do osiemnastej radcy prawni udzielają porad w Zespole Szkół Elektryk przy ulicy Szczecińskiej sześćdziesiąt.
Ta nieodpłatna pomoc prawna cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w różnych sprawach. Często jest to pomoc w napisaniu pisma, albo sprawdzeniu, albo pokierowaniu do odpowiedniej instytucji, zarówno w sprawach i skarbowych, i osobistych, i, i spadkowych. Także zachęcamy, żeby z takiej pomocy skorzystać.
Aby spotkać się z prawnikiem lub radcą prawnym, najlepiej jest się umówić, rezerwując termin za pośrednictwem ogólnopolskiego portalu zapisy myślnik n p kropka m s kropka gov kropka p l.
Tam wybieramy województwo, miasto, miejsce oraz dzień i godzinę, która nam odpowiada. W zgłoszeniu wystarczy napisać swoje inicjały i numer telefonu kontaktowego. Należy też zaznaczyć, że jest się osobą, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej. W razie konieczności można również poprosić o obecność tłumacza migowego. Termin i miejsce wizyty można również umówić telefonicznie, dzwoniąc pod numery pięćdziesiąt dziewięć osiemset czterdzieści osiem osiemdziesiąt cztery dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć osiemset czterdzieści osiem osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt lub pięćdziesiąt dziewięć osiemset czterdzieści osiem osiemdziesiąt cztery czterdzieści jeden. Zainteresowani mogą również pójść od razu pod wybrany adres i także zostaną przyjęci, jeśli nikt wcześniej nie zarezerwował tego terminu. Od roku przy ulicy Kraśnickiego siedem funkcjonuje pracownia samodzielności Zakątek. To mieszkanie, w którym dzieci z pieczy zastępczej mogą spędzać czas, ale również uczyć się samodzielności. To również miejsce spotkań z rodzicami zastępczymi i kandydatami na rodziców. W czwartek podczas świętowania pierwszych urodzin Zakątka w ramach Dnia Otwartego od godziny trzynastej osoby zainteresowane opieką nad dziećmi będą mogły dowiedzieć się, jak zostać rodzicem zastępczym, jakie trzeba spełnić warunki i na jaką pomoc można liczyć.
Wszystkie działania tak naprawdę, jakie w ostatnim czasie podejmowaliśmy, no, są skierowane też na to, żeby pozyskać te rodziny, tak? Też poprawić jakby współpracę z nimi, żeby otoczyć je jeszcze dodatkowym wsparciem. Też właśnie to na celu miał zakątek, powstanie Zakątka. Naprawdę bardzo nam brakuje rodzin zastępczych i serdecznie zachęcam, apeluję i muszę powiedzieć też, że wiele osób, które już stanowią rodziny zastępcze, my mamy często komunikaty zwrotne, że naprawdę warto i że naprawdę satysfakcja jest wielka. Znaczy, procedura myślę, że nie jest długa i żmudna, na pewno trzeba przejść szkolenie i to jest absolutnie niezbędne. Natomiast co do pozostałych kryteriów, my zachęcamy po prostu do rozmowy, tak? Żeby każdy, kto bierze pod uwagę, że mógłby być rodzicem zastępczym, żeby po prostu się z nami spotkał, żeby usiadł, porozmawiał. Ka- każdego sytuacja też jest inna, tak? I jakby my jesteśmy bardzo otwarci tutaj, żeby podjąć takie rozmowy.
Władze Ustki mają nowy pomysł na zagospodarowanie części budynku szkoły podstawowej numer trzy. Miałoby tam przenieść się przedszkole. Rusza debata publiczna na ten temat.
Według przygotowanej przez Urząd Miasta Ustka koncepcji planuje się przebudowę części budynku szkoły na potrzeby miejskiego przedszkola numer jeden, rozbudowę budynku o łącznik szkoły z salą gimnastyczną oraz projekt zagospodarowania terenu działki. W ramach projektu zaplanowano miejsce gromadzenia odpadów stałych, piętnaście miejsc postojowych zlokalizowanych przy granicy z pasem drogowym ulicy Wróblewskiego, plac zabaw, wiatę edukacyjną i inne elementy towarzyszące z przeznaczeniem dla przedszkola oraz plac zabaw i boisko z przeznaczeniem dla szkoły.
Miasto szykuje się do takiej inwestycji.
Przeniesienia przedszkola numer jeden, które znajduje się przy ulicy Piłsudskiego, do części budynku szkoły podstawowej numer trzy. W jednym ze skrzydeł szkoły ma powstać przedszkole. Przygotowana jest już koncepcja tego, tego przedszkola i chcielibyśmy, żeby mieszkańcy zapoznali się z nią i wypowiedzieli swoje zdanie na ten temat. Uwagi do przedstawionej koncepcji można zgłaszać do drugiego lutego, natomiast trzydziestego pierwszego stycznia, to jest wtorek, o godzinie siedemnastej zapraszamy Państwa do urzędu, do sali sto jeden. Tam zaprezentujemy ten projekt, odpowiemy też na wszystkie Państwa bieżące pytania.
W ramach przebudowy części szkoły na przedszkole planuje się utworzenie sześciu oddziałów przedszkola dla stu czternastu dzieci oraz dwudziestu sześciu osób personelu. Oddział integracyjny będzie wspólnie kształcił i wychowywał dzieci z niepełnosprawnością oraz dzieci pełnosprawne i zostanie dodatkowo wyposażony w salę integracji sensorycznej, salę kompensacyjną i azyl, czyli salę światła i wyciszenia.
I tym usteckim akcentem kończymy dzisiejszy serwis, a na jutrzejszy Obserwator zapraszam w imieniu Daniela Kluska. Zachęcam do oglądania. A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem.